Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, ja jestem Zeta, to jest kolejny odcinek e, przygód z Margonem. Dzisiaj to jest odcinek trzydziesty szósty. E, no i tak jak mówiłem, dzisiaj poekspimy sobie na orkach, tak jak mówiłem właśnie w poprzednim odcinku, jak byliśmy na zbirach. Oczywiście obietnicy dotrzymałem i jesteśmy teraz właśnie na orkach. E, mamy już czterdziesty pierwszy level i expi się naprawdę przednio na orkach. E, no i polecam naprawdę każdemu to expo, bo jest naprawdę bardzo, e, bardzo dobre. No i może wiecie co, na początku, z, na początku pozdrowimy właśnie osoby z Nexosa, w takim razie pozdrawiam Herfarda, Adako pięć, Press, Reskarmator, no i chyba to tyle. Ogólnie naprawdę daję sobie radę na tych orkach, a exp jest naprawdę przedni. Mm, ogólnie exp, jeżeli nie wiecie, to expię w Bastionie orków chyba, czekajcie, mapa, opuszczony bastion, czyli no taki jakby można powiedzieć bastion orków. No i tak jak mówiłem, dzisiaj odcineczek troszeczkę bardziej informacyjny. O kurde, taka wielka grupa? Wow, rzeczywiście. E, dobra, czekajcie, zaraz przejdziemy do informacji, ale najpierw poradzimy sobie z G R P. No to czekajcie, najpierw tego. E, chodź tu. Najpierw tego, bo on najwięcej obrażeń bije. E, bo Wojki ogólnie, o... Aukcjoner, spoko. Bo woj-, Wojki ogólnie naprawdę całkiem sporo obrażenia biją. Na przykład Tanckowie, e, to w ogóle żadnych obrażeń mi nie biją. E, jest troszeczkę taka lipa, bo muszę wam powiedzieć, że mam broń na dwudziesty dziewiąty level, a tutaj walczę z orkami, które mają po czterdziesty szósty. Oj, co ja zrobiłem? Oj, co, coś nacisnąłem, a nie widziałem. No, trudno. Niechcąco coś nacisnąłem. E, czekajcie, ja, ja tutaj... Chcesz handlować? Chcesz handlować z graczem? Czekajcie, zaraz pohandlujemy z nim, tylko chwileczkę, chwileczkę, tylko sobie maga rozwalę. Yy, naprawdę już całkiem sporo bije z tych... Dobra, handluj. Czekajcie, zaraz zobaczymy, może coś nam fajnego chce dać. Jeszcze sobie wszystko to pozbiera. O kurde! Jejku, co to ma być? Ojejku. Ogólnie mam już taki hełmik naszykowany. Wielkie dzięki, wielkie dzięki. Ale masz pozdro na odcinku. E, ale masz pozdro na odcinku Resmakor? Resmakor, więc jejku, wielkie dzięki. E, jesteś na Odycy. Nie lubię pisać w trakcie odcinku, ale jak ktoś takie rzeczy mi daje, to naprawdę należy mu się, bo naprawdę dzie-, dzięki wielkie. Ogólnie to tutaj dużo nie kosztuje, ale wiadomo, że każda pomoc to jest każda pomoc, no wiadomo, że, e, trzeba na, za każdą pomoc podziękować. Ogólnie mam bardzo, bardzo mało już, e, wyczerpania. E, dwadzieścia trzy, więc poekspimy sobie dwadzieścia trzy minutki i będziemy kończyć ten odcinek. E, czekajcie, podejdziemy ogólnie do tego maga, bo mag jest kurczę cholernie dużo obrażenia nam bije. E, bo oczywiście jakoś nie wiem, moim zdaniem Palek jest bardzo słaby na maga i to, i to chyba jest raczej potwierdzone informacja. No koleś, Razol, co on tu robi? Gdzie, gdzie tu się idzie? Gdzie on tutaj, co to ma być? E, aha, bo tu znaleźli tego.
Aha, bo oni tu znaleźli tego chyba. Eee, czekajcie, kopalnia Margori. Piekielnego kościeja znaleźli, więc no jest ciekawe, jest ciekawe, muszę wam powiedzieć. E, ale ja sobie tutaj expo nie zwracamy uwagi, bo i tak na razie się nie możemy na niego przejść. Wydaje mi się, że tutaj tędy, bo on jest w Margory, więc chyba Margory mi się idzie podziemnym przejściem i T P, chyba, ja, chyba jakoś tak, o ile się, e, o ile się oczywiście nie mylę. E, naprawdę jest expo, jest naprawdę, tak jak mówiłem, przedni i polecam każdemu to expo. E, jeszcze raz ci dziękuję, e, Reskarmator chyba jak. Pozdrawiam Pawła, twojego widza. <laughs> Pozdrawiam, pozdrawiam Pawła w takim razie. Mm, ogólnie mam zbroję zmienioną e, oraz kapcie. I kapcie naprawdę też są również bardzo, bardzo dobre. Czekajcie, o, nie widzę. Czekajcie, tak zrobimy. E, I teraz tak, gorące uderzenie. Mm, magowie biją nam najwięcej i na nich musimy jak najbardziej e, uważać, bo oni są naprawdę całkiem e, mocni. Czekaj, zło, e, czekajcie, musi, musimy złoto zainstalować, e, zjadać złota, weź mi tutaj e, zjadać złoto, zainstaluj, bo nie chce mi się jakoś tak klikać, wiecie? E, ogólnie kupiłem sobie budki za, za trzy M chyba takie, e, z, to, z Patryka. E, kupiłem ze złego właśnie Patryka. E, kupiłem sobie właśnie te budki Hero, e, ale później zobaczyłem, że w torbie mam z Razuglaga i właśnie z Razuglaga postanowiłem sobie założyć, bo z Razuglaga są moim zdaniem dwa razy, e, dwa razy, dwa razy lepsze. Dobra, spróbujmy sobie bić to sami, żeby, żeby tutaj nam nie złapało złego. Dobra, jest git. E, tak jak mówiłem, e, najgorsze tutaj na orkach są magowie, później wojki, a na końcu tancki, bo tancki nam biją po osiem czy tam po pięć e, obrażeń, co jest naprawdę znikomym, e, znikomymi właśnie obrażeniami. A weźmy sobie tą tarczę, sprzedamy sobie ją tu. Weźmy ją tu. E, mam tutaj tak, podzieliłem sobie, no patrzcie, te lagi to są lagi przez Nexosa niestety, bo jest bardzo, bardzo dużo dodatków na Nexosie. E, no i chcę wam jeszcze pokazać, e, jak sobie zrobiłem, że tu mam e, torbę na miksy, czyli pierwsza torba jest na miksy, druga torba jest takie, wiecie, e, loty i T P, czekajcie, pyk. E, loty i T P, a trzecia e, torba to jest takie rzeczy, które będę mógł sobie założyć, albo lub takie rzeczy bardzo wartościowe. Tu z biegiem czasu wydaje mi się, że pojawią się jeszcze kamyki do teleportacji, e, typu wiecie, jakieś tam Itha, e, czy tam jakieś Mythar, bo do Mythar oczywiście nie ma T P K. Mm, e, czy jakieś tam, wie, oj, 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 czekajcie, wysunę drugą stronę. E, no i dobra, lecimy. E, czy jakieś tam e, Mythar właśnie, czy jakieś inne kamyczki. Jak na razie to są niestety zwykłe takie bronie, które mi się przydadzą mm, na wyższy poziom. E, czekajcie, mu-, muszę sobie na początku, który on ma czterdzieści, ten ma czterdzieści trzy, więc jego pierwszego bijemy. Dobra, chodź. Trzeba się zbić, trzeba się zbić, czekajcie. Ja ogólnie bardzo, bardzo mało biję, tak jak mówiłem, jest lipa, bo mam tą z, y, broń na y, dwudziesty dziewiąty, ale jeszcze, jeszcze troszeczkę się pomęczę i będę mógł sobie założyć ognisty złoty miecz, który lota chyba z... Z kogo to lota, kurde? Y, wiem, że to...
Na bazyliszkach jest ten typek. Nie pamiętam, nie chcę was w błąd prowadzić, ani nie chcę się pomylić, no ale zaraz zobaczymy na nasze Margo. czterdziesty drugi, bardzo ciekawe. E, teraz dajmy, dodajmy w intelekt, bo sobie ogólnie zrobiłem taką umkę, że zamienię intelekt na e, manę, więc no całkiem taka umka się również, e, również przyda. Teraz pójdziemy sobie, e, aha właśnie, zaraz infor- o informacji wam powiem, ale na początku jeszcze sobie, jeszcze sobie tutaj właśnie sprawdzimy tą elitkę, jak ona się nazywała. Czekajcie, przesunę wam ekranik i zaraz wam jeszcze oczywiście pokażę, jakie nowe legi zostały wylotane właśnie na, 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 na Nexosie. Ale tymczasem przejdźmy sobie do Elity dwa i ten koleś jest na bazyliszkach, czyli on się nazywa, nie alias, Star, y, czy to jest Tarmus Wooden? Czekajcie, no tak, to jest Tarmus Wooden. Y, to jest właśnie Tarmus Wooden, więc no, ten koleś, który stoi na... Czy to jest... Tar... Czekajcie. Pierwsza szaleńcu, tak, czyli to jest koleś, który stoi po prostu na bazyliszkach. Ja jeszcze wam pokażę tutaj, czekajcie, ja wam jeszcze pokażę nowe legendy, które zostały lotnięte. No i mamy tutaj tak, torbę z Gonsa, czekajcie, przesunę czat. Torbę z Gonsa mamy, tu mamy, mm, nie wiem z czego to jest ogólnie lega. Milczący upiór chyba tak. No i tu mamy takie legi, wam jeszcze pokażę wam wszystkie legi. Z Gonsa dwie torby, więc całkiem ciekawe. Tu Sirrasa, a tutaj Sirras. No jest ciekawie. E, e, zdobył sobie dwie torby, chyba tutaj ten Tiny chyba zdobył właśnie. E, ale jest całkiem też nieźle. I to ogólnie nowe legi, więc w takim razie przechodzimy do odcinka i do informacji. E, bo ogólnie e, dzisiaj jest... Nie wiem, którego wam to wrzucę, wiecie, no, ale jeżeli wrzucę wam to trzeciego, to już prawdopodobnie jestem na obozie, bo nagrałem ten odcinek e, pierwszego, bo dzisiaj jest pierwszy, mm, czyli, czyli w sobotę nagrywam ten dla was ten odcinek, bo od trzeciego do dziewiątego mnie nie będzie, mnie nie będzie właśnie w moim mieście, bo jadę na obóz koszykarski, więc no nie będzie filmów. E, prawdopodobnie będą może jakieś dwa filmy na zapas, które wam właśnie tak samo nagram, tak jak ten. Ale od trzeciego do dziewiątego nie będzie filmów. Prawdopodobnie jeżeli wrócę dziewiątego właśnie z rana, nie wiem ogólnie kiedy ja wracam z tego obozu, ale wydaje mi się, że albo z dziewiątego z rana, a jak nie, to na sto procent dziesiątego, dziesiątego właśnie, dziesiątego, jak to się nazywa, dziesiątego z rana od razu dla was nagrywam odcinek, bo naprawdę bardzo, bardzo mi się przyjemnie nagrywa. Za wszystkie te łapki w górę, naprawdę wszystkim dziękuję, wszystkim tym, którzy dają, naprawdę jesteście genialni, naprawdę bardzo, bardzo mi się to podoba. Mm, gorące uderzenie oczywiście. I teraz tak, kogo bijemy? Czy mamy, dobra, mm, na początek z gorącego, bo oni jednak nam troszeczkę zabierają te wojki, jeszcze te wojki mało obrażeń do siebie przyjmują, więc no taka trochę lipa, dobra, bij tego.
Mm, o, jakaś różdżka orka. A weźmy sobie ją do drugiej torby. Czy mamy coś tutaj ciekawego? Pyk, pyk, pyk. E, nie, raczej nie. E, patrzcie, właśnie super jest ta włócznia. Bardzo naprawdę, czekajcie, bo wy jej nie widzicie. Patrzcie na tą włócznię, ona jest świetna. Naprawdę bardzo, bardzo lubię tą włócznię, ale to Starmusa Udena sobie, e, sobie weźmiemy. Tutaj mamy wil-, wilczy pancerz, taki, taki właśnie, to jest też świetne. To chyba z Aliasa dropi, ile się nie mylę. Mm, gorące uderzenie. Jeszcze na orkach nie padłem, co jest dziwne, bo ja zawsze padam na jakichś potworkach, no nie? Y, ale tutaj wa-, jeszcze widzę, że na orkach nie padłem. Przyjemnie się expi, tylko wiecie, ten miecz jednak trochę nas ogranicza, bo jednak, no, przydałby się na wyższy level ten miecz. Przydałby się jednak na wyższy level, bo no tak to jest dosyć słaby ten mieczek, muszę wam przyznać, dosyć słaby niestety. Y, dobra, weźmy sobie to, zbierzmy całe złoto. E, te różki oczywiście sobie u Rańca sprzedajemy. E, ogólnie tutaj wszystko dużo, dużo, chyba nie wiem, jakieś dziewięćdziesiąt procent jest tańsze. No więc ciekawie, ciekawie. E, naprawdę jest bardzo, bardzo przyjemnie. No i co ten Razol tutaj robi? No, czy on mi wybija expo? Dobra, nieważne. O, patrzcie, jaka to jest G R P wielka. Weźmy sobie ją, zabijmy. No, co jest? Czekajcie, czekajcie. No i patrzcie, no i patrzcie, patrzcie, jakie to jest. Co to było? Okej, jestem już niestety ten jakiś Razol mi właśnie wybija tutaj expo, ponieważ on robi Hero Quest. Niestety nie idzie się z nim dogadać, poprosiłem go, żeby na odcinku właśnie, e, tutaj, żebym na odcinku tutaj, po odcinku, po odcinku, właśnie po moim odcinku poprosiłem go, żeby przyszedł, ale on się nie chce zgodzić. Mam nadzieję, że pójdzie, no ale no, tak trochę, trochę i tak go, tak średnio go lubię, muszę wam powiedzieć. E, ale dobra, nieważne. E, ubijemy sobie te orki, mam nadzieję, że tutaj nie będzie za bardzo nam ich zabierał, bo on oczywiście szybciej bije od nas te orki, bo on je sobie bije na automatyczną walkę. A ja mogę niektóre bić na automatyczną, niektóre nie, bo niektóre właśnie mnie zdają. No ale jest, ale jest całkiem spoko. Chyba widzę, że ten Razol sobie poszedł, więc jest całkiem spoko. Jakby nie poszedł, to bym się troszeczkę zdenerwował. E, no ale, ale jest całkiem spoko. Mam już coraz mniej wyczar, tylko trzynaście wyczerpania. Chyba nawet nie, nie, chyba nawet nie będziemy robić, e, całego odcinka, wiecie, z tym wyczerpaniem. Mm, ale, ale pójdziemy sobie jeszcze tutaj troszeczkę wyżej. E, no i tak jak mówiłem, odcinków nie będzie przez równy tydzień, więc no nie no, tam chyba z dwa odcinki, raz z Blonsów wam wypuszczę odcinek, a drugi odcinek wam wypuszczę. E, a drugi odcinek wam wypuszczę, czekajcie. Napisał ten do mnie Razol, że za dziesięć minut, e, ubije, ubije przewa i zaraz wraca X P, więc mamy dziesięć minut i dopóki on nie wróci, no nie, to, to expimy, więc jest całkiem fajnie. Dobra. E, weźmy, tutaj są jakieś ogólnie słabe loty, tylko czasami jak te złoto dropnie, no to jest, to jest całkiem przyjemnie, ale tak to jest dosyć słabe loty. No i gorące uderzenie, gorące, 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 gorące. No i teraz kogo bijemy? Tego, tego. Teraz z błysku oczywiście go bijemy, no i dobra, dawaj. O, teraz troszeczkę nam więcej zabrali, bo dałem na automatyczną. Dobra, weźmy to całe złoto.
No i teraz, o, to jest podwójna grupka. Dobijemy może ten czterdziesty trzeci. No i powoli, następny odcinek prawdopodobnie, może zobaczycie mnie na koboldach, ale następny odcinek, no raczej nie, raczej nie wiecie, nie zobaczycie mnie na koboldach z tego względu, że ja właśnie będę na wyjeździe, więc słabo, słabo, naprawdę bardzo słabo. No i tak jak mówiłem, kończę już projekt, nad którym tak długo pracuję. No wydaje mi się, że ten projekt już nawet jest na YouTubie przed tym odcinkiem. No, przed tym odcinkiem, dobrze powiedziałem. Ten projekt wydaje mi się, że naprawdę jest już na YouTubie, więc no... Wydaje mi się i napiszcie właśnie w komentarzach, jak wam się on podoba. Chociaż to pewnie pod tym projektem was będę prosił, ale, ale mam nadzieję, że wam się również takie coś e, spodoba. Bardzo, bardzo fajny ten bastion, naprawdę kiedy czegoś takiego nie było, a teraz na orkach można expić naprawdę e, wyżej niż pięćdziesiąty level. E, weźmy sobie siłę. Więc jest ciekawie, jest naprawdę ciekawie i ogólnie grafika tej mapy też wydaje się dosyć, dosyć fajna, bo na przykład te kamienie bardzo, bardzo mi się podobają. Naprawdę twórcy Margonem ostatnio się starają, ale to z wiadomych przyczyn, bo ogólnie dużo właśnie osób odeszło od Margonem w ostatnich chwilach, no więc to jest dosyć słabe dla Margona, więc muszą się troszeczkę wziąć w garść i zacząć po, wiecie, poulepszać różne tam e, sprawy, różne przedmioty. To jest bardzo cienka grupka, wydaje się, że one, ich tu jest bardzo dużo, ale te tancerzyki właśnie biją tyle, że mój, mój tylko ten kapelusz, właśnie ten hełm, może wyleczyć całe obrażenia z tych tancków, więc yy, gra została zatrzymana z, aha, z nieznanych powodów. Chcesz ją odświeżyć? Nie, nie chcę. E, wtedy chyba właśnie też była taka wiadomość, ja się zmartwiłem, że coś ważnego odrzuciłem, ale wydaje mi się, że to jest, to nie jest raczej nic takiego ważnego. Dobra, ubij tego i patrzcie, one naprawdę tutaj nic nie zabierają, już dużo, dużo więcej biją grupki z magami, e, właśnie orki. Ale te, te, te akurat tak dużo nam nie zabierają e, właśnie życia, ale za to długo, długo się z nimi e, trzeba namęczyć, aby ich ubić. E, wydaje mi się, że tutaj już powoli będzie można iść na, na inne expa. Czekajcie, zobaczymy, co nam Zdzisiek powie. To będzie całkiem, całkiem dobre rozwiązanie. Zdzichu, e, dawaj, co, co ty mi tutaj e, chcesz powiedzieć? E, gdzie mogę pójść po expi Zdzichu? I Zdzichu, pokaż ekspowiska. Yy, um, orkowe, gno, gnomy, beznadziejna sprawa. Yy, a, bazyliszki, bazyliszki, bazyliszki też bardzo dobre exp, chociaż tam są bardziej pojedyncze. Yy, orły śnieżne, tygrysy, koboldy. Koboldy już na, koboldy już na czterdziestym trzecim? To chyba za wcześnie, wydaje mi się. Raczej sobie nie poradzę z koboldami. Kozice, ga, o, galarety to bym mógł już powoli sobie tam iść i naprawdę bym, wydaje mi się, że bym je ubijał. Olbrzymy, kamienia. No olbrzymy też całkiem spoko. E, dobra. W takim razie poekspimy sobie jeszcze troszeczkę tu na orkach. Nie będziemy zmieniać expa w dzisiejszym odcinku. Mm, ale, ale wiecie co? Poekspimy sobie tutaj jeszcze, ale w następnym odcinku raczej zmienimy expo. Mm, ogólnie to tam... Ogólnie muszę wam powiedzieć, że Że nie mam już wyczerpania, ale wydaje mi się, że bo teraz muszę troszeczkę tam nagrać dla was troszeczkę odcinków na zapas, żeby wiecie, kanału tak nie zaniedbywać. Ja tam nie lubię, jak na przykład mam dwa tygodnie bez filmu, to jest masakra. Chociaż teraz to byłby tydzień, prawda? Teraz to byłby tydzień bez filmu. No ale to jednak i tak nie jest też takie fajne. Wydaje mi się, że to jest bardzo, bardzo słabe, więc chociaż żeby ten film był co trzeci dzień. No trzeba, no trzeba, jeżeli już się podejm- właśnie podjęło takie wyzwanie właśnie, że chce, chce się nagrywać na YouTubie, no to trzeba, trzeba, trzeba to przestrzegać, a nie wiecie sobie tak olewać właśnie was, więc to byłoby słabe z mojej strony, dlatego nie chcę tak robić. Więc postaram się dla was nagrać właśnie kilka materiałów jeszcze, tak myśl, wydaje mi się, że z trzy materiały dla was nagram, plus właśnie ten ogromny, ogromny, na którym się męczę już y, teraz właśnie ósmą godzinę. Wydaje mi się, że w osiem godzin go skończę, y, właśnie ten duży, duży projekt. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Co ja mówię, no raczej na pewno wam się to spodoba, bo tutaj, bo to jest całkiem naprawdę bardzo, bardzo fajna sprawa. Muszę wam powiedzieć ogólnie, że teraz o, dużo, dużo mniej gram w Lola niż, e, niż właśnie, nie wiem, jakieś tam miesiąc, dwa temu, ponieważ bardzo, bardzo wciągnął, e, wciągnął mnie świat Nexos, którego naprawdę szanuję ten świat, jest naprawdę bardzo, bardzo fajny. Właśnie moim zdaniem, bo ja tam nie mówię, że każdemu musi się Nexos podobać, ale dla mnie jest naprawdę genialnym światem. Za niedługo czterdziesty szósty level. Wydaje mi się, że tak do tego czterdziestego szóstego posiedzę sobie na, na, na czekajcie, jak one mają, na orkach, a później może rzeczywiście by mi się udało ubijać te koboldy. Wydaje mi się, że koboldy mi się uda wbić na czterdziestym szóstym, ponieważ sami zobaczcie, że tutaj mamy już całkiem niezłe E Q, bo sami zobaczcie na to. To, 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 więc dużo przedmiotów nam się zmieni. No i ogólnie będę musiał jeszcze zmienić właśnie sobie pierek i nasi, bo to jest żenada, naprawdę żenada na tym levelu mieć e, takie, e, takie E Q. Nie E Q, tylko no można powiedzieć, że E Q, bo to przecież to też się zalicza do E Q, e, więc musi, musimy to zmienić, bo to jest dosyć słabe. Dobra, doekspimy sobie ten czterdziesty czwarty i powoli będziemy kończyć ten odcinek. E, ale tak jak mówiłem, na orkach jest bardzo, bardzo... Oj, no... Zapomniałem, że właśnie mam tak podzielone wszystko na torby, żeby to się tak, wiecie, było wszystko tak ładnie podzielone. To wszystko sobie, wiecie, tam kliknę u Roana, jeden przycisk i wszystko mam sprzedane, więc to będzie całkiem spoko, nie będę musiał się ekspić, dlatego wolę sobie to, wiecie, tak segregować wszystko ładnie. E, dobra, weźmy sobie to złoto. Te, tego złota też tutaj nie jest za dużo, bo to wiecie, jakieś sto pięćdziesiąt, to wiecie, nawet na płotki nie starczy, ale wiadomo, że zawsze nie można pogardzić złotem, no le, lepiej dać chcę i wiecie, tam troszeczkę zrobić niż e, wyrzucać, no bo co wiadomo, że tam złoto to też jest całkiem przydatne. A złoto się ogólnie da wyrzucić? Czekajcie, wyrzuć. <laughs> No da się, da się. No ale to raczej jest słabe wyrzucanie złota. No i dobra, wiecie co, będziemy kończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Jeszcze ubijemy, ubijemy sobie tą grupkę, teraz damy do y, siły. Ja sobie tutaj poekspię do czterdziestego szóstego i cóż, w następnym odcinku prawdopodobnie e, spotkamy się na... Mm, czekajcie, gorące uderzenie. I pra prawdopodobnie w następnym odcineczku spotkamy się na...
koboldach, tak mi się bynajmniej wydaje, że na koboldach się spotkamy, e, bo już będę miał ten czterdziesty siódmy. No ogólnie już nie mam wyczerpania, e, mam tylko sześć wyczerpania, ale nie martwię się o to, pie-, przecież jeden złoty, jeden złoty to naprawdę nie jest jakiś wielki <laughs> majątek, więc spokojnie można ogarnąć te jeden złoty, to nawet nie ma, nie ma co gadać właśnie, jakiś bzdur, że tam wiecie, jeden złoty to szkoda tracić, bo to wiadomo, że tam jeden złoty to no, to, to nie, no nie chcę mówić, że wiecie, jak bogaty czy coś, ale chodzi o to, że po prostu, e, no to nie jest aż tak dużo, raczej sami o tym wiecie, że to jeden złoty to można wydawać chyba sobie w każdej chwili, prawda? Dobra, w takim razie ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że wam się odcineczek spodobał, bo jeden złoty to nawet nie jest jeden dolar, to jest zero przecinek zero przecinek trzy dolara, więc to jest naprawdę bardzo, bardzo małe, e, kwoty. W takim razie ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że wam się odcineczek spodobał. Jeśli tak, zostawcie kciuka w górę, bo to naprawdę motywuje, bo do ostatnim odcinkiem było naprawdę bardzo, bardzo dużo kciuków w górę. E, w takim razie następny odcinek wydaje mi się, że za trzy, może cztery dni, bo niestety właśnie jestem na wyjeździe. Pewnie w tym, w tym, e, w tym czasie, kiedy właśnie ten odcinek wam wyjdzie, ja już będę na wyjeździe, więc cóż, życzę mi u-, udanego pobytu i mam nadzieję, że, mam nadzieję, że będziecie się również świetnie bawić przy odcinkach nagranych na zapas. No i cóż, ja się z wami żegnam, do następnego odcinka, no i cześć.